Wyobraźcie sobie, że patrzycie na odległą latarnię uliczną w deszczową noc. Krople deszczu na waszym oknie mogą zniekształcać światło, sprawiając, że wydaje się rozmazane, zwielokrotnione, a nawet wygięte w dziwne kształty. A teraz wyobraźcie sobie, że to samo dzieje się na kosmiczną skalę, ale nie z kroplami deszczu, lecz z ogromną grawitacją galaktyk i gromad galaktyk. To, moi drodzy, jest właśnie istota soczewkowania grawitacyjnego. To zjawisko, w którym grawitacja działa jak gigantyczna soczewka w kosmosie, zakrzywiając i wzmacniając światło obiektów znajdujących się bardzo, bardzo daleko. To taki naturalny teleskop, pozwalający nam dostrzec to, co inaczej byłoby niewidoczne. Aby naprawdę zrozumieć, jak działa soczewkowanie grawitacyjne, musimy cofnąć się do ogólnej teorii względności Alberta Einsteina. Przed Einsteinem postrzegaliśmy grawitację jako siłę, niewidzialną nić, przyciągającą obiekty do siebie, tak jak opisał to Isaac Newton. Ale Einstein przedstawił radykalnie inny obraz. Zaproponował, że przestrzeń i czas są splecione w czterowymiarową tkaninę zwaną czasoprzestrzenią. Ta tkanina jest dynamiczna, elastyczna i może być zakrzywiana przez obecność masy i energii. Wyobraźcie to sobie jak kosmiczną trampolinę. Połóżcie na tej czasoprzestrzennej trampolinie kulę do kręgli, reprezentującą masywny obiekt, jak gwiazda czy galaktyka. Tkanina ugina się, zakrzywia, tworząc wgłębienie wokół kuli. To właśnie zakrzywienie postrzegamy jako grawitację. Światło, mimo że nie ma masy, również podróżuje przez tę czasoprzestrzeń i podąża za krzywiznami utworzonymi przez tę masę. Soczewkowanie grawitacyjne to nie jest zjawisko uniwersalne, pasujące do wszystkiego, jak ulał. Generalnie dzielimy je na trzy główne typy: silne soczewkowanie, słabe soczewkowanie i mikrosoczewkowanie. Silne soczewkowanie grawitacyjne tworzy piękne, zniekształcone łuki, wielokrotne obrazy, a nawet pełne pierścienie Einsteina odległych galaktyk. Słabe soczewkowanie grawitacyjne to znacznie subtelniejszy efekt, powodujący niewielkie, prawie niedostrzegalne odchylenia.
Na koniec mamy mikrosoczewkowanie, które występuje, gdy znacznie mniejszy obiekt, jak gwiazda czy nawet planeta, przechodzi niemal dokładnie przed bardziej odległą gwiazdą. Efekt ten powoduje tymczasowe, charakterystyczne pojaśnienie gwiazdy źródłowej obserwowane z Ziemi. Każdy typ dostarcza unikalnych informacji i wymaga różnych metod obserwacji i analizy. Wśród najbardziej zapierających dech w piersiach przejawów silnego soczewkowania grawitacyjnego znajdują się zjawiska znane jako pierścienie Einsteina. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Odległe, jasne źródło światła jest idealnie ukryte za masywną galaktyką znajdującą się na pierwszym planie. Jeśli ustawienie jest absolutnie precyzyjne, grawitacja galaktyki pierwszoplanowej zakrzywi światło obiektu tła wokół siebie jednakowo we wszystkich kierunkach. Rezultat? Odległa galaktyka zostaje rozmazana w pełny lub prawie pełny okrąg światła otaczający galaktykę soczewkującą. Ta niebiańska aureola to właśnie pierścień Einsteina. Te pierścienie to nie tylko ładne obrazki. To precyzyjne laboratoria fizyczne, rozsiane po nieboskłonie, oferujące wyjątkowe możliwości ważenia galaktyk i testowania naszego rozumienia grawitacji. Soczewkowanie grawitacyjne to znacznie więcej niż tylko kosmiczna ciekawostka. Stało się niezbędnym narzędziem dla astronomów. Jedno z jego najważniejszych zastosowań to badanie ciemnej materii. Obserwując, jak światło odległych galaktyk jest zniekształcane przez znajdujące się na jego drodze gromady galaktyk, astronomowie mogą tworzyć mapy całkowitego rozkładu masy w tych gromadach. Oprócz ciemnej materii, soczewkowanie grawitacyjne pomaga nam mierzyć kosmiczne odległości i badać ekspansję wszechświata. Gdy odległy obiekt, na przykład kwazar, jest wielokrotnie soczewkowany, światło z każdego obrazu podróżuje nieco inną drogą przez zakrzywioną czasoprzestrzeń wokół soczewki. Mierząc te opóźnienia czasowe i modelując rozkład masy soczewki, astronomowie mogą wyznaczyć stałą Hubble'a. Co więcej, soczewkowanie grawitacyjne, zwłaszcza mikrosoczewkowanie, stało się kluczową techniką odkrywania egzoplanet. Otwiera to nowe okna na różnorodność układów planetarnych w naszej galaktyce.
Historia pierwszej obserwacyjnej wskazówki dotyczącej soczewkowania grawitacyjnego to dramatyczny rozdział w historii nauki, na zawsze związany z Albertem Einsteinem i Sir Arthurem Eddingtonem. Einstein opublikował swoją ogólną teorię względności w 1915 roku, proponując, że grawitacja nie jest siłą, lecz zakrzywieniem czasoprzestrzeni spowodowanym przez masę i że to zakrzywienie powinno uginać światło. Jednym z pierwszych zaproponowanych testów była obserwacja światła gwiazd przechodzącego blisko Słońca podczas całkowitego zaćmienia Słońca. Angielski astronom Arthur Eddington stanął na czele ekspedycji mających na celu obserwację tego zaćmienia i poddanie ogólnej teorii względności próbie. Po miesiącach starannych pomiarów i analiz wyniki ogłoszono w listopadzie 1919 roku, dostarczając pierwszych mocnych dowodów obserwacyjnych na rewolucyjną teorię Einsteina. To był świt zrozumienia prawdziwej natury grawitacji. Aby w pełni wykorzystać moc soczewkowania grawitacyjnego, astronomowie potrzebowali znacznie potężniejszych oczu skierowanych w niebo. Nastała era wielkich obserwatoriów, zarówno naziemnych, jak i kosmicznych. Teleskopy takie jak kosmiczny teleskop Hubble'a, wystrzelony w 1910 roku, zrewolucjonizowały tę dziedzinę. Umieszczony ponad ziemską atmosferą powodującą rozmycie obrazu, Hubble mógł rejestrować niezwykle ostre obrazy odległego wszechświata, ujawniając soczewkowane łuki, wielokrotne obrazy, a nawet pierścienie Einsteina z niespotykaną dotąd klarownością. Niedawno kosmiczny teleskop Jamesa Webba, wystrzelony w 2021 roku, wyniósł badania nad soczewkowaniem grawitacyjnym na zupełnie nowy poziom. JWST jest zaprojektowany do obserwacji w świetle podczerwonym, co jest kluczowe do dostrzegania najdalszych obiektów we wszechświecie. Analiza światła przechwyconego przez te teleskopy to żmudny proces, ujawniający skład chemiczny, temperaturę, odległość i ruchy gazu w odległych galaktykach. Te wspaniałe teleskopy są naprawdę naszymi oknami na soczewkowany wszechświat, odkrywającymi jego ukryte cuda.
Podczas gdy obecne teleskopy, takie jak Hubble i JWST, nadal odkrywają tajemnice za pomocą soczewkowania grawitacyjnego, społeczność astronomiczna zawsze patrzy w przyszłość. W szczególności dwie nadchodzące misje obiecują zrewolucjonizować nasze rozumienie wszechświata poprzez szerokopolowe przeglądy soczewkowania. Misja Euclid Europejskiej Agencji Kosmicznej oraz kosmiczny teleskop Nancy Grace Roman NASA. Misja Euclid, wystrzelona w lipcu 2023 roku, ma na celu mapowanie geometrii ciemnego wszechświata. Podobnie kosmiczny teleskop Nancy Grace Roman NASA, którego start planowany jest na połowę lat 20. XXI wieku, będzie miał pole widzenia 100 razy większe niż Hubble. Te przyszłe misje dostarczą nam bardzo dokładnych map ciemnej materii, zbadają równanie stanu ciemnej energii i odkryją ogromne liczby soczewkowanych kwazarów i galaktyk. GAP 2S. Przyszłość badań nad soczewkowaniem rysuje się niezwykle jasno, obiecując głębsze i bardziej szczegółowe zrozumienie struktury ewolucji i ostatecznego losu wszechświata. Soczewkowanie grawitacyjne, niegdyś ciekawostkowa prognoza rewolucyjnej teorii, rozkwitło w jedno z najbardziej wszechstronnych i potężnych narzędzi obserwacyjnych astronomii. Od dramatycznych łuków i wielokrotnych obrazów silnego soczewkowania po subtelne sygnały statystyczne słabego soczewkowania i ulotne migotania mikrosoczewkowania. To zjawisko oferuje nam unikalne okna na kosmos. Pozwala nam widzieć dalej, ważyć to, co niewidzialne i testować same fundamenty naszego rozumienia grawitacji oraz ewolucji wszechświata. Podróż odkrywcza od teoretycznych spostrzeżeń Einsteina i śmiałej ekspedycji Eddingtona związanej z zaćmieniem po zachwycające obrazy z Hubble'a i JWST oraz obietnice przyszłych misji, takich jak Euclid Roman, podkreśla piękną współgrę teorii i obserwacji w nauce. Soczewkowanie grawitacyjne nie tylko potwierdza to, co wiemy. Konsekwentnie rzuca nam wyzwanie, by patrzeć głębiej, kwestionować nasze założenia i udoskonalać nasze modele wszechświata. Obrazy, które tworzy, te eteryczne pierścienie i widmowe łuki, należą do najbardziej urzekających i budzących podziw wizualizacji w astronomii. Przypominają nam, że jesteśmy częścią czegoś naprawdę wielkiego, wszechświata rządzonego przez eleganckie zasady, które dopiero zaczynamy w pełni pojmować. W miarę postępu naszej technologii i pogłębiania się naszego zrozumienia soczewkowanie grawitacyjne bez wątpienia nadal będzie kluczem otwierającym jeszcze więcej tajemnic wszechświata, na zawsze zmieniając naszą perspektywę na kosmos i nasze miejsce w jego wspaniałej, rozgrywającej się historii.